Rzeczywiście, oczywiście, że mam wiele wspomnień z czasów szkolnych moich. Może nie będę ich opowiadał tutaj, bo to nie zawsze byłoby jakieś dydaktycznie wskazane, ale na pewno zazdroszczę wam tych wakacji, które są przed wami. Jeśli jest coś lepszego od wakac-, wakacji uczniów, to mogę wam powiedzieć, są wak-, to są wakacje studentów. Ale to jeszcze przed wami. Takie wakacje studenckie mogą być naprawdę też bardzo piękne. Chociaż muszę wam powiedzieć też, że e, zwykle jak rozpoczynały się wakacje, to wpadałem w euforię, ale po dwóch, trzech tygodniach zaczynałem trochę tęsknić. Tęskno mi było do kolegów, koleżanek w szczególności, e, nauczycieli trochę, a całkiem również tych murów szkolnych. Wy czasami też tęsknicie po paru tygodniach? Takie nie do końca zdecydowane głosy. No, mówię wam, jak było, naprawdę tak, e, tak to odczuwałem. Kochani, życzę wam tego, żeby te wakacje były piękne, żebyście czasami wzięli ze sobą również książkę, z której nie będziecie musieli pisać wypracowania, żebyście pojechali sobie na wycieczkę, z którego nie będziecie musieli pisać sprawozdań żadnych, żeby to były wakacje, które będą naprawdę pełną piersią, przepiękne dla was wszystkich, bezpieczne również, żebyście wrócili z swoich wycieczek, gdziekolwiek one będą. W hymnie waszej szkoły była taka fraza, że będziecie zawsze dbać o prawdę i to przepiękna fraza. Bardzo dziękuję za nią, za to, co usłyszałem w tym pięknym śpiewie. Musimy zawsze dbać o prawdę. Dlatego proszę was też o to, żebyście gdziekolwiek będziecie spędzać te wakacje, żebyście zawsze o Polsce mówili dobrze, jak najlepiej. Nil nisi bene. Ale nie dlatego, że nasza ojczyzna jest taka absolutnie idealna, bo nic nie jest takie idealne, tylko wiecie dlaczego? Bo wylano na nią już tyle wiader pomyj różnych. Od tak bardzo była sponiewierana przez historię ostatnich dwustu, trzystu lat, że teraz przez dwadzieścia pięć lat postarajmy się po prostu mówić dobrze, uczciwie pokazując jej piękno, jej piękno przyrody, piękno historii, piękno ludzi, którzy tutaj w Polsce mieszkają. Macie wspaniałego patrona, bardzo, bardzo też barwną postać Gustawa, genera-, o, o, Gustawa Orlicz-Dreszera, który Który był bardzo inter-, interdyscyplinarny, bo oprócz tego, że był wojskowym, najlepszym kawale-, kawalerzystą, jak mawiał Piłsudski, to też studiował prawo we Lwowie, handel gdzieś za granicą i miał bardzo wszechstronne spojrzenie na świat. I myślę, że to się dzisiaj też przydaje. Oczywiście specjalizacja jak najbardziej, ale też takie szerokie spojrzenie na to, co we współczesnym świecie jest najważniejsze. I któż lepiej jak wy, dro-, drodzy uczniowie, młodzieży, która wychodzi z tej szkoły, będzie potrafiła lepiej rozpoznawać ścieżki wyzwań przyszłości, tych gospodarczych, społecznych, wszelkich. I życzę wam, żebyście jak najlepiej te ścieżki odkrywali. Dla siebie, dla Chełma, dla Polski. Dziękuję.